Dawno temu z Rockstar Games odszedł ktoś taki jak Lenzy Benzies. Założył on własne studio nazwane Build a Rocket Boy, a następnie zaczął pracować nad Everywhere, projektem niezwykle ambitny, który bezpośrednio miał rywalizować z Grand Theft Auto sześć. Co więcej, w jego grze ważnym elementem było połączenie dwóch stylistyk, a może i więcej. W końcu doczekaliśmy się pierwszego zwiastuna, który może nie powalił na kolana, ale pokazał, że jest to produkcja, która może coś udowodnić. To było kilka miesięcy temu. Wczoraj jednak pojawił się trailer, który nie tylko pokazał, że rozgrywka naprawdę wygląda dobrze, ale również wyjaśnił, czym będzie Everywhere. Jeśli szukasz gier R P G, sportowych, akcji, przygodowych lub dziesiątek innych tytułów, klikaj link w opisie i sprawdzaj eneba kropka com. No więc nowa gra Benziesa to nie do końca gra, a platforma free to play, na której gracze będą mogli projektować swoje produkcje w zaawansowanym kreatorze. Everywhere jest opisywany jako Roblox dla dorosłych i chyba rzeczywiście tak będzie. Pierwszym oficjalnym projektem od twórców będzie ujawnione wczoraj Mind's Eye, czyli zapowiedziana konkurencja dla serii Grand Theft Auto. Zdecydowanie należy ona do segmentu triple A, bo to, jak prezentuje się rozgrywka, nie pozostawia złudzeń. Mamy do czynienia z czymś ciekawym. Nie musimy opierać się tylko na materiałach udostępnionych przez twórców. Dziennikarze, którzy mieli okazję zapoznać się z Mind's Eye, wypowiadają się o grze pozytywnie, za to deweloperzy zdradzili, że ich nowa produkcja zaoferuje wielogodzinną przygodę na najwyższym poziomie. Przenosić ona będzie nas do świata pełnego teorii spiskowych i tak dalej, coś w tym stylu. To jeszcze dobrze nie zostało nakreślone. Build a Rocket Boy potwierdziło, że na początku zaoferuje grę na P C, ale też szykuje konsolowe wydanie. Czy Roblox i G T A rzeczywiście doczekają się w końcu faktycznej konkurencji? No, byłoby ciekawie. A ja witam was na Lootboxie, subskrybujcie kanał, bo zbliżamy się do stu tysięcy subskrypcji, a filmy u nas pojawiają się codziennie o szesnastej zero zero. Na ekranie macie dziesięć ostatnich subskrybentów, każdemu z osobna. Dziękuję. Idziemy dalej z materiałem. Elden Ring kompletnie zdominował dwa tysiące dwudziesty drugi rok, mimo iż jego grafika pozostawiała wiele do życzenia. Co prawda od gier From Software wymaga się czegoś innego, ale nie da się ukryć, że lepsza grafika wyszłaby tylko na dobre. Wielu fanów japońskiego dewelopera pewnie teraz powie, że hmm, grafika jest taka jest, jest jaka miała być, jaką twórcy sobie zaplanowali. No nie do końca, ponieważ deweloperzy dodają do gry Ray Tracing. W patchu jeden kropka zero dziewięć do Elden Ringa zadebiutowało śledzenie promieni, jednak wymagania są wysokie. Oczywiście z nową funkcją nie zapoznacie się na starej generacji, ani na Xboxie Series S. Minimalne wymagania P C właśnie macie na ekranie i R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti jest w minimalnych. Na tej karcie dziesięć osiemdziesiąt p na niskich ustawieniach graficznych będziecie mogli cieszyć się ray tracingiem w przystępnej wydajności. Nie jest to najlepsza optymalizacja, ale myślę, że jakoś idzie to przeżyć. Ray tracing przecież nie jest najważniejszą rzeczą w tej grze. Bym powiedział, że najmniej ważną. Za to ważną rzeczą jest Open Beta Diablo cztery. Mianowicie już dzisiaj od godziny siedemnastej będziecie mogli pobierać nowe dzieło Blizzarda totalnie za darmo i testować je przez cały weekend. My dzięki wydawcy mieliśmy okazję trochę pograć w zamkniętych testach beta i szczerze polecam od siebie tą produkcję, bo bawiłem się przednio, aczkolwiek teraz, kiedy będzie nas trochę więcej w otwartej becie, bo jako że wszyscy będą mogli zagrać, nie, nie tylko ci, co kupili, w koopie, myślę, że będziemy się bawić jeszcze lepiej. Także jak już zagracie, dawajcie w komentarzach znać, jak wam idzie, czy wam się Diablo cztery podoba, ale miejcie na uwadze też to, że o siedemnastej możecie nie pograć, bo kolejki mogą być trochę długie. Żeby pobrać betę, no to wystarczy na komputerze wejść na Battle kropka neta, na PlayStation Store wejść po prostu w PlayStation Store, a na Microsoft Store wyszukać to w sklepie. Nie ma tutaj większych komplikowań. Ciekawą rzeczą dla Open Bety jest boss świata, Ashava, który będzie pojawiał się dwudziestego piątego marca od osiemnastej do dwudziestej i dwudziestego szóstego marca od szóstej rano do ósmej rano. Także to jest ciekawy evencik, który fajnie tutaj Blizzard zaplanował. Wiele osób może już testować Counter-Strike'a dwa. Pewnie nawet jeśli jeszcze nie graliście, to już zapoznaliście się z tym chociaż jak ta gra wygląda. Ale lepiej oczywiście pokazują to porównania przygotowane przez Ultimate Gamers. Pokazuje one, jak zmienia się każda z map, a porównanie zostało zopracowane dzięki udostępnionym przez Valve screenom. Na każdym z nich widać lepsze oświetlenie, lepszą widoczność oraz lepsze rozłożenie cieni. Odbicia też robią wrażenie i mimo tego, że grafika jakoś mega nie powala, to jest to naprawdę sympatyczny update. Największą różnicę widać na mapie Overpass na longu. Różni się roślinność, jak różni się, jak różnią się tekstury. C S dwa rzeczywiście dostał fajny upgrade, który może wpłynąć na rozgrywkę tylko pozytywnie. Na kanale Valve pojawiły się trzy filmy zapowiadające Counter-Strike'a dwa. Omawiali tam oni mapy, nowe smoki czy chociażby tick rate. Na jednym z animowanych wstępniaków pojawiły się polskie miasta. Zauważył to użytkownik Twittera Modern dwa K szesnaście. Film promocyjny C S dwa w wykonaniu Valve zawiera mapę Poznania i mapę Wrocławia. Jak w przypadku mapy Poznania jest to prawdopodobnie polska mapa, tak w przypadku Wrocławia mapa posiada niemieckojęzyczne nazwy miejscowości. Są Ślęża, Zabrodzie, Bielany Wrocławskie, Brochów i więcej. Czy to oznacza, że w Counter-Strike'u dostaniemy polskie mapy? Uważam, że jest to prawdopodobne nawet tak w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach, gdyż przecież takich rzeczy do trailerów nie dodaje się bez powodu. Polska dla community Counter-Strike'a to ważny region. Nie dość, że słynna drużyna Virtus Pro się stąd wywodzi, to przecież w Counter-Strike'a gra masa Polaków i ogromna część community to właśnie Polacy. Wiedźmin trzy w poprzednim tygodniu dostał duży dwudziestogigabajtowy update, zależnie od platformy. Jednak nawet on nie zdołał wyeliminować wszystkich bolączek optymalizacyjnych, które wprowadził Next Gen Patch. Redzi dalej próbują i dodają do gry kolejnego hotfixa. Tym razem dotyczy on nowych kart graficznych, a dokładniej funkcji D L S S trzy. Poprawka do gry Wiedźmin trzy Dziki Gon jest dostępna na P C. Poprawia stabilność gry działającej na kartach graficznych GeForce R T X serii czterdzieści związanych z D L S S trzy. Wersja gry nie ulegnie zmianie. Także jest to aktualizacja zdecydowanie tylko dla tych najbogatszych graczy, którzy w Wiedźmina trzy grają na czterdzieści, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Najbardziej atrakcyjne jest to, że Wiedźmin trzy, czyli gra z dwa tysiące piętnastego roku, ma problemy na najnowszych kartach graficznych, które wyszły w, ty-, w poprzednim roku. Trzeba czekać, aż Redzi będą dawali kolejne poprawki. Gracze jednak komentują, że przecież poprzednie D L S S-y również potrzebują tego typu poprawek, także może natchnięty głosem ludu C D Projekt Red będzie dodawał również poprawki D L S S-a starszych wersji.